Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Arkadiusz Wróbel, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w The Suffering Ties That Bind. Eee, skończyliśmy ostatnio tu w tym miejscu. Teraz tak, mm, zobaczmy. O, naboje do rewolweru. Okej, w porządku, ale tam na pewno nie przejdę, nie dojdę. Chwila, tutaj co? O tak! Warto było. O, dobra, tutaj zamknięte. Dobra. Chwila. A, ała! Okej. Główka pracuje. I zdrówko dopisuje. Dobra. Tutaj maksimum granatów błyskowo-hukowych. Skoro tak, jeśli dołem się nie...
To survive this place, you gotta become it. I, I tried to fight it, but it's no use.
Kurde. Ach tak. Dobra, to jest, to jest troszkę interesujące i przerażające. O proszę. Okej. Blok więzienny. Mapa dziedzińca. Tutaj jestem, dobra. Wieżyczka C trzy. Teraz biegniemy tu. Wszędzie słyszę, kurde, te predatory. Aha. Dobrze dotarłem. Instrukcja obsługi miotacza ognia! O kurde. Zobaczmy. Inst- tutaj. Jak zrobić miotacz ognia? Najlepsza broń podczas zamieszek. Weź flarę. Y, weź flarę, y, są w większości stanowisk kontrolnych lub w innych miejscach i przymocuj ją do wylotu pompki rowerowej albo innego mechanizmu pompującego. Z tyłu przymocuj kanister z benzyną, nada się dowolny inny łatwopalny płyn. Teraz możesz już odpalać. Uważaj, ma cholerny odrzut i nie starcza na długo. O proszę, mamy miotacz ognia. Oficjalny dokument. Departament Obrony Fade Made Maryland. Dowódca Fortu Meade Maryland. Pułkownik Bzdury Lachociąg.
Postępowanie sądu wojennego. Chuj im w dupę. <laughs> O Boże, dobre. O Jezu, dobre. To akurat było dobre. A skoro znalazłem tą instrukcję na temat miotacza ognia, to może gdzieś sam miotacz ognia też znajdę. Albo go już mam. Rewolwer, dwa rewolwery, Tommy, kosa. Nie no, jeszcze nie mam. Dobra. Weźmy sobie, przeładujmy Tomiego. O tak. Gdzie jest ten miotacz ognia? Bo z miłą chęcią chciałbym go wziąć w swoje ramiona. <laughs> Szczerze. What the f... O nie. Słyszałem go. Tutaj. Leży. Leży. No. Kurde, ko... Wow! Kurde! Zatruł mnie! Jest! Dobra. Leży. Dobra. Leży. Jest! Udało się. Okej, padł. Nara. Padł. Okej. Wszędzie ten cholerny trujący gaz. Baterie do latarki. Maksimum baterii do latarki. O! Amunicja do Tomiego! Dawaj! Dawaj Tomiego. O, fuck. O, pięknie! Kurde, zatruł mnie. Okej. Dobra, dojedźmy ich.
Dobra. Gdzie jest? Wow! Leżeć.
You think you got it bad?
Oki. Jezus, schodzę do choler... do cholernej piwnicy. Dobra. Weźmy sobie tam jego.
Oh, Jesus. We're so fucking dead. Hargrave is such a psycho.
Shh. He'll just kill us sooner.
I think my legs broke. I just want this to end.
Don't give him the satisfaction.
I always knew Hargrave was a sick fuck, but I didn't realize he would do this.
Whining's not gonna do us any good. Now shut up.
Dobra. Okej. Trzymać się od niego na dystans. O tak. Dobra. Kurde. Dobra. Jezu. O. Nie ma co. Te potwory to na pewno są, są nawiązaniem do egzekucji poprzez wstrzyknięcie trucizny. I już nie mam medykamentów. Dobra. Kurde. No. Padł. Jeszcze jeden w kiblu. Dobra, gdzie jest ten telefon? Tutaj.
This is your doctor talk. It's bad news, I'm afraid. It looks like your problem is altogether more serious than I had originally suspected. You will need to come in. In the meantime, don't do anything rash. Don't become too upset. Don't get into any altercations, because there's no telling what horrible thing you might do. You must come to see me soon if you ever hope to gain control.
Okej. Doktorek chce, żebyśmy do niego przyszli. Wow! Kolejni! Więcej, więcej was tu matka nie miała.
Kurde, ale szybko dochodzę do siebie. Pakuję mu w dupę. Dobra. Na razie nie oberwałem z, zanadto. Dobra.
<gasps> Hey, you! You gotta save us!
Shh! Keep it down. He'll hear you.
Okej.
Hargrave's gonna whack us. Hurry up.
Dobra.
Help us.
What are you doing?
Pomóżmy im.
Come on! In here!
Please.
Dobra. Co jest?
Oh man, you're here. You gotta save us before Hargrave gets back. You gotta cut us down. You gotta...
I don't think so. My prisoners never make it out alive.
O kurde. Łoż ty! O kurde!
The time has come to wash the scum from the earth.
Ożeż ty.
This is my Armageddon. Lock it down.
O kurde! No to pięknie.
Inmates in the gallery. Repeat. Inmates in the gallery. Don't let 'em Wash the pus away. Wash the pus away.
Dobra. No pięknie, walczymy też z ludźmi. Ale go roz... Stracił rękę. Dobra.
Officers to your posts. Shoot to kill.
Leży.
Officers to your posts. Shoot to kill.
Leżeć. O tak! Tak chcę. Wow! Dobra, wiesz co, koleś? Wkurzyłeś mnie teraz! Nara! Gin, kurde! Zasłużył sobie na taką śmierć. O, żeż ty. Dobra. Jedziemy ich. O tak.
O Jezu! Tak? Dobra. Ah. Człowiekowi dupę zawracają, a jeszcze im mało. Dobra. Dobra. Leżeć. Nie no, ale to było grube. O ta. Wybici. Co do joty. Zobaczmy. Hmm. Mamy dwóch więźniów martwych. Hmm.
Kurde. Koleś urządził sobie niezłą strefę śmierci. Ale no cóż, nie było wyboru, musieliśmy go zabić. Albo my, albo oni. Dobra, tutaj nie otworzę. Hmm. A! No ta. Zapomniałem. O, proszę. Punkt kontrolny. Blok... E, a, dok załadunkowy. O, to kurde, trzech ich było, a nie dwóch. Oż ty. Dobra. Co dalej? O kurde. No to nieźle. Grubo. Hmm. Ała. I co mi to dało? Za wiele. Tutaj też nie za wiele. Dobra. Muszę pokminić. Hak może? Chwila, tam coś jest u góry. Może na górę mam iść? Hm. Hmm.
O. O! Proszę bardzo.
You can't catch me! You can never catch me!
Okej. Chwila. A proszę. Wow. Nieźle. Mamy tutaj monitory. A na tym też... O! Blok V. Hmm. Chyba nic ciekawego. Okej, udało się. A wejdźmy no tu.
Daddy, help me, Daddy.
O Jezu.
Seems to be a fire in the woods around town. I think it might be getting closer.
O, udało się. Żadnych wie więzień. A. Okej. A mogę się wrócić? O. Bo chciałbym jeszcze do jednej, do jednego miejsca się udać. O. A. A, nie otworzę tego tak czy siak. Okej. Dobra. Mamy kolejnych więźniów.
Fuck 'em all! Fuck 'em!
Yo, come on, we're busting out over here!
O, o. O, żeż ty.
O, wow!
No. You cannot escape what I bring about.
O, to pięknie. Zabił ich. Dobra, pomóżmy mu.
You've come so far.
Udało się. Uratowaliśmy mu życie. No, zresztą ona powiedziała, że on zaszedł tak daleko. Hm. Może i to strażnik, ale i tak wolałem mu ocalić życie, bo to jednak też człowiek. O kurde.
Did someone call for help yet?
They're swarming around the East Yard. There's no way to get to the radio building unless you want to go out there.
Dobra. Gdzie teraz? Weźmy sobie może, przełączmy widok, na którym się...
I think I see something. Move the light over there.
Over where?
To your left.
Here?
O kurde.
Your other left, you dumb bastard!
Fucking move it yourself.
Kurde. Nie. Nie mówcie mi, że gra się ścięła.